Większość drukarni po prostu realizuje zlecenia. My czytamy między wierszami Twojego briefu. Wszystko zaczyna się od pomysłu. Znasz swoją markę. Projektujesz coś wyjątkowego. Chcesz, żeby każdy detal miał znaczenie. Dlatego szukasz drukarni, która nie tylko zrealizuje projekt, ale go zrozumie. Która będzie proaktywnym partnerem, nie tylko biernym wykonawcą. K R M to coś więcej niż drukarnia. To część Twojego zespołu. Podpowiada, rozwiązuje problemy i dorzuca pomysły, o których nie pomyślałeś. Drukuje, ale też współtworzy. Od pomysłu po gotowy efekt. To właśnie K R M, zespół z pomysłami, technologią i doświadczeniem, który naprawdę rozumie Twoje potrzeby. Nie tylko drukujemy, ale również organizujemy warsztaty z projektantami i proponujemy rozwiązania, które robią różnicę. Dlaczego możemy to obiecać? trzydzieści lat doświadczenia, nowoczesny park maszynowy, setki marek, które do nas wracają, warsztaty z projektantami, konsultacje, własne wykrojniki, zespół, który zna język kreacji. Nie szukaj wykonawcy. Wybierz partnera. Zaprojektuj. Skonsultuj. Wydrukuj. W najwyższej możliwej jakości z K R M.